Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w tej chwili na basenie na krytej pływalni w Bochni. Moim i Państwa gościem jest pan Robert Hołda, dyrektor tejże krytej pływalni. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie dyrektorze, sprowadza nas tutaj okazja niezwykła, mianowicie już po raz drugi na krytej pływalni w Bochni odbędzie się Grand Prix Polski w pływaniu. Będzie to impreza, która zgromadzi tutaj kilkuset zawodników, nie tylko z Polski, ale także z wielu krajów Europy.
Tak jest, w tym roku odwiedzają nas Hiszpanie, odwiedzają nas Anglicy i Słowacy. Ponad 400, no 419 osób w tej chwili jest zgłoszonych, być może będą jeszcze jakieś ruchy na listach startowych, ale to już raczej będą korekty w dół. Rzeczywiście będzie spora grupa zawodników. W zeszłym roku było tylko 300 osób, albo aż 300, także mamy ponad 100 osób więcej. Puchar Polski zgromadził nas naprawdę czołówkę polskiego pływania. Paweł Korzeniowski i nie tylko.
No właśnie, w tym roku Paweł Korzeniowski, rok temu, przypomnijmy, była tutaj Otylia Jędrzejczak, która w sobotni poranek trenowała, a po południu wyjechała na Taniec z Gwiazdami.
Tak jest. Taniec z gwiazdami. Tak jest. W tym roku Paweł Korzeniowski startuje w całych zawodach, czyli pierwszy, drugi i trzeci blok także w niedzielę. Będzie Mateusz Sabrymowicz, będzie naprawdę czołówka polskich pływaków.
To też ogromne przedsięwzięcie logistyczne. Jak pamiętam, przed rokiem już była spora trudność, aby wszystkich tych zawodników móc przenocować z soboty na niedzielę. Niektórzy przybywali także dzień wcześniej, czyli w piątek. Jak to logistycznie będzie tym razem wyglądało? Mamy o setkę więcej.
Zgadza się. No, Bochnia Miasto Soli dysponuje skończoną liczbą miejsc na ziemi. Pod ziemią nie chcieliśmy korzystać, byłoby to zbyt utrudniona logistyka dostania się tam i z powrotem na zawody. Tak więc zajęliśmy wszystkie hotele w Bochni, w których mogliśmy zająć, i hotele w okolicach, w Siedlcu, w Kopalinach i w Łazach. Będą dojeżdżać swoim transportem, bo mają swój transport. Także wszystko powinno pójść sprawnie. Miejmy nadzieję, że nie będzie korków na czwórce. Na szczęście mamy też zapewnione drogi dojazdowe w przypadku konieczności objazdów.
Może słów kilka o porządku zawodów. Rozpoczną się one w sobotę o 9:00 pierwszym blokiem.
Tak jest. Zaczynamy dokładnie o 8 rozgrzewką, o 9 ruszają zawody już pierwszy blok, 400, 800 i 50. Skończy się to no może dziś między 13 a 14, taką mamy nadzieję. Tak jak mówię, jest spora liczba zawodników, ponad 400 osób, więc ten blok będzie trwał długo. Później chwila przerwy i około godziny 16 znowu rozgrzewka, 16:45 oficjalne otwarcie i o 17 rusza drugi blok. Do wieczora będą 200 metrów wszelkimi stylami płynąć zawodnicy, także gdzieś do około 20, 21. I to samo w niedzielę, czyli 8 rano rozgrzewka, 9 zawody. Mam nadzieję, że około 13, 13:30 zakończymy, może bliżej 14. Zobaczymy, czas pokaże.
Zawodnicy będą mogli otrzymać tutaj nagrody przygotowane przez sponsorów. Będzie również licytacja. Coś może o tej licytacji, o tych nagrodach?
Tak jest. Więc tak, zgodnie z zasadami Pucharu Polski pierwszych 10 zawodników i pierwszych 10 zawodniczek oraz trenerzy najlepszego zawodnika i zawodniczki otrzymują nagrody finansowe. Natomiast w tym roku mamy niespodziankę dla zawodników, którzy zostaną z nami do końca. Będą na wręczaniu nagród, będzie losowanie nagród, między innymi mamy telewizor LG 42-calowy ufundowany przez firmę Cold, mamy rower Kellisa ufundowany przez Dziennik Polski, mamy też inne nagrody, zwłaszcza takie pakiety sportowe ufundowane przez firmę Tyr Polska. A oprócz tego będzie trwała przez całe zawody licytacja specjalnej deski pływackiej z podpisami naszej kadry narodowej z Mistrzostw Europy w Trieście z 2005 roku. Jest to licytacja typowo charytatywna na potrzeby rehabilitacji zawodnika Łukasza Niepsuja, przepraszam, który uległ wypadkowi motocyklowemu i w tej chwili musi być po prostu poddawany poważnym takim zabiegom rehabilitacyjnym i właśnie na ten cel charytatywny będzie ta licytacja i pieniążki z niej przekazane.
Grand Prix Polski w pływaniu to także duża promocja dla basenu w Bochni, dla samej Bochni, ponieważ impreza będzie pokazywana przez nie tylko media lokalne czy regionalne, ale także ogólnopolskie. Warto też dodać, że będzie można oglądać na żywo, nie tylko tutaj, będąc w krytej pływalni, ale także przed internetem.
Tak jest. Oczywiście mamy patronów medialnych, którzy nas wspierają, ale oprócz tego organizujemy, podobnie jak w zeszłym roku, transmisję live, czyli na żywo caluteńkie zawody będzie można obejrzeć na stronie poltiminglive.com.pl, a oprócz tego będzie także transmisja na żywo wyników na stronie omegatiming.pl. Każdy wynik zawodnika jest praktycznie online do oglądnięcia, zobaczenia wszystkich śródczasów, wszelkich reakcji zawodnika, będą nakładki falstartowe, więc pełny profesjonalizm, jeśli chodzi o obsługę elektroniczną.
A zatem sobota i niedziela, kryta pływalnia w Bochni, Grand Prix Polski w pływaniu. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Robert Hołda, dyrektor krytej pływalni imienia Jana Kota w Bochni.
Dziękuję pięknie i zapraszam. Tych, którzy mogą, to na obiekt, a tych, którzy nie mogą, to przed ekrany komputerów. Zapraszam serdecznie.